Witam. Czytałem ostatnio różne fora na temat gry FIFA czternaście. Tam często pisaliście, że macie problem z odpaleniem gry, a dokładniej z problemem program FIFA czternaście przestał działać. Ja się uporałem z tym błędem i chcę wam w kilku krokach pokazać, jak mi się to udało. Więc tak, najpierw pobieramy program Easy B C D. Jest to program do zarządzania procesem rozruchowym systemu Windows. Odwołamy się nim do aplikacji FIFA czternaście. On jest łatwo dostępny, więc nie będę wam już pokazywał, jak go pobrać. Także nie będę pokazywał instalacji, gdyż ona tak jest bardzo prosta. Od razu przejdźmy do rzeczy. Odpalamy program. Tak. I wyświetla nam się okno. Wchodzimy do ustawienia zaawansowane. Zakładka zaawansowane. Tutaj mamy no execute. Wy zapewne macie ustawione na opt-in. I właśnie trzeba przestawić na always off. Zawsze wyłączone. Zapisujemy ustawienia. Wyłączamy program i uruchamiamy komputer ponownie. Ja dlatego, że to już robiłem, nie będę już wykonywał tego drugi raz. Dalej, wchodzimy, gdzie mamy zainstalowaną grę. Ja akurat mam tutaj. I tutaj mamy folder z grą. Kopiujemy tutaj nasz update. Cztery pliki. Wklejamy. Wchodzimy w nasz update. To jest plik akurat bat. Otwiera nam się konsola. I tutaj mamy wybrać yes or not. Wybieramy nie. I jak widzimy, update nasz się udał. Wciskamy Enter. I już mamy e, spatchowaną naszą grę. Teraz kopiujemy cracka. Już wam nie pokazuję, y, skąd pobierałem y, cracka czy update. No ale na stronie Skidrowa y, spokojnie znajdziecie link y, do update'a i cracka. Zatem wklejamy cracka do folderu z grą. Ja go mam już akurat wklejonego, ale pokażę wam jeszcze raz. I crack jest skopiowany. Odpalamy grę. Uruchom. OK. I jak widzimy, gra się uruchamia.
Wszystko śmiga, wszystko trybi. Dzięki za obejrzenie mojego filmiku. Mam nadzieję, że Wam pomogłem. Pozdrawiam, na razie.